Czy jesteś dumny z tego, co osiągnąłeś w tym roku? Czy był to rok Twoich marzeń? Czy spełniłeś wszystkie swoje cele, czy jednak były w nim sytuacje, w których wiedziałeś, że musisz coś robić, ale po prostu tego nie robiłeś? Wyobraź sobie, jakby wyglądał ten rok, 2024. Gdybyś miał motywację i gdybyś robił wszystko to, co powinieneś. Wyobraź sobie, jak bardzo zmieniłoby się Twoje życie. Dzięki temu filmowi uda Ci się to osiągnąć, ponieważ w tym filmie przedstawię Ci plan, w jaki sposób zdominowałem rok 2023 i w jaki sposób mam zamiar zdominować rok 2024. I tak naprawdę nieważne, gdzie teraz jesteś, bo ja jeszcze półtorej roku temu nie poradziłem sobie do końca z uzależnieniem od gier, nie poradziłem sobie jeszcze do końca z uzależnieniem od filmów dla dorosłych, a jednak stosując ten plan, kompletnie odmieniłem swoje życie. Podzielimy go na 4 części. Cele, energia, poświęcenie i edukacja. Pamiętam, że gdy w listopadzie 2020 roku postanowiłem kompletnie rzucić gry, nie miałem pojęcia, w jaką stronę iść. Przez ostatnie 7 lat moim celem było wbicie jak najwyższej rangi w mojej ulubionej grze. Przez ostatnie 7 lat zamiast w prawdziwym żyłem w wirtualnym świecie. Prowadziłem tą żałosną egzystencję, w której wracałem do domu, rzucałem plecak na podłogę, siadałem przed komputer i potrafiłem przegrać cały dzień. Ale właśnie wtedy zorientowałem się, że nie chcę tak żyć. Nie chcę żyć jak 90% osób w wirtualnym świecie, tylko chcę osiągnąć coś w prawdziwym życiu. Dlatego zacząłem szukać. Próbowałem różnych biznesów, nie wychodziło mi, aż w końcu stwierdziłem, że zacznę nagrywać to, jak chodzę na siłownię. Wrzuciłem kilka shortsów, spodobało mi się to i zacząłem nagrywać takie filmy jak ten. Jednak nie byłbym w stanie być tu, gdzie obecnie jestem, jeśli nie wyznaczyłbym sobie celów. Jeśli nie masz obecnie celów, jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, to nawet jeśli wiesz, że chcesz być milionerem, nawet jeśli wiesz, że chcesz być wolny finansowo, że chcesz znaleźć sobie dziewczynę, żadna z tych rzeczy ci się nie uda. Dlaczego? Ponieważ wyobraź sobie, że wsiadłbyś do taksówki i gdy taksówkarz zapytałby cię, w którą stronę chcesz jechać, nie wiedziałbyś, co powiedzieć. Krążylibyście w kółko, on by cały czas naliczał ci więcej i więcej kasy. I właśnie w taki sposób wygląda życie osoby, która nie ma celów. Cały czas krąży w kółko i cały czas płaci ten dług, którym jest zmarnowany czas. Ostatnio zrobiłem ankietę na naszym kanale i z ponad 5000 głosów 50% z chłopaków, którzy mnie oglądają, najbardziej chcą być wolni finansowo. Jednak założę się, że maksymalnie 10% z nich wie, w jaki sposób chcą to osiągnąć. Zanim zaczniesz cokolwiek robić, zastanów się, w jaki sposób wyglądałoby twoje życie, gdybyś robił to przez kolejne 5, może 10 lat. Czy byłbyś z tego zadowolony? Czy wstawając codziennie rano, czułbyś się spełniony? Bo ja mówię Ci z własnego doświadczenia, kiedy próbowałem tych wszystkich różnych modelów biznesowych. Wstawałem rano i myślałem tylko o tym, jak mogę zarobić pieniądze. A teraz wstaję rano i myślę tylko o tym, jak jeszcze bardziej mogę pomóc ambitnym osobom dojść do bycia najlepszą wersją samego siebie. I to jest prawdziwy cel. To jest cel, Dzięki któremu praktycznie codziennie budzę się z uśmiechem na twarzy. Dzięki któremu codziennie budzę się i mam coś większego, nad czym mogę pracować. Pomyśl sobie, co takiego ty mógłbyś zrobić w tym nowym roku, aby właśnie w taki sposób się czuć. Wiele osób, tak jak ja kiedyś, myśli, że najlepiej jest wyznaczyć sobie powiedzmy 10 celów i realizować je wszystkie naraz. Jednak w życiu jest tak, że możemy mieć cokolwiek chcemy, ale nie możemy mieć wszystkiego. Dlatego właśnie weź kartkę i wypisz sobie 10 rzeczy, które chciałbyś zrobić w nadchodzącym roku. A następnie zastanów się, który z nich jest dla Ciebie najistotniejszy, zaznacz go i skup się właśnie na nim. Wyznacz sobie priorytet. Wyznaczaj tylko trudne cele, typu przeczytać 20 książek w następnym roku, schudnąć 10 kilo albo przybrać na masie 10 kilo, żeby Twój mózg myślał o tym, w jaki sposób może to osiągnąć. Bo jeżeli wyznaczymy sobie cel czytać 30 sekund dziennie, to wystarczy, weźmiemy książkę, przeczytamy dwa zdania, ten czas minie, a my nie będziemy zmotywowani do tego, żeby zrobić to w kolejnym dniu. Dlatego właśnie wyznaczaj trudne cele i bądź precyzyjny. Bądź precyzyjny w tym, gdzie chcesz dojść, dlaczego chcesz dojść do tego punktu. Gdy już wyznaczysz sobie priorytet, za każdym razem, cokolwiek robisz, zadawaj sobie pytanie, czy to przybliża mnie do osiągnięcia tego celu. Gdy czujesz się dobrze i czujesz się zmotywowany, wizualizuj sobie sukces, wizualizuj sobie, jakbyś już osiągnął ten dany cel. Jednak gdy czujesz, że nie masz motywacji, gdy czujesz, że po prostu nie masz ochoty robić czynności, które przybliżą cię do tego celu, zwizualizuj sobie porażkę. Zamknij oczy i pomyśl o tym, jakbyś się czuł, gdybyś nie dał rady osiągnąć tego celu. Te praktyki są naprawdę potężne. Ok, więc wiesz już, jak wyznaczać sobie cele. Wiesz, że musisz określić priorytet. Jednak nawet jeśli to zrobisz, to nie uda ci się nigdzie dojść bez energii. Energia jest najistotniejszą sprawą, żeby osiągnąć swoje cele. Bo wyobraź sobie tor wyścigowy. Po jednej stronie stoi jakaś stara Honda, a po drugiej Ferrari. Jak myślisz, który samochód wygra? Pierwotnie każdy powiedziałby, że Ferrari. Ale co jeśli Ferrari ma silnik na paliwo, ale wlaliśmy do niego diesla? Co jeśli nie ma właściwych opon albo wcale nie ma opon? Który z tych samochodów wygra w tej sytuacji? Bo ta Honda to właśnie taki zwykły człowiek, a to Ferrari to ty. Ponieważ jeśli oglądasz ten film do tego momentu, jeśli oglądasz ten kanał już od jakiegoś czasu, jeśli codziennie jesteś o 1% lepszy i codziennie starasz się być najlepszą wersją siebie, to z dnia na dzień wyprzedzasz te wszystkie osoby. Tylko że nadal nie masz energii na to, żeby iść dalej. Jak poprawić swój performance, swoje poziomy energii? Po pierwsze, zadbaj o swój sen. Zrozum fakt, że jeśli jesteś 8 godzin w łóżku, to nie znaczy, że śpisz 8 godzin. Średnia wydajność snu to 80%, więc jeśli spędzamy w łóżku 8 godzin, to tak naprawdę śpimy około 6,5 godziny. I mógłbym tak naprawdę tutaj wymienić jeszcze 1000 rzeczy, które możesz zrobić, żeby poprawić swoje poziomy energii. Ale prawda jest taka, że większość z chłopaków, którzy mnie oglądają, mają dużo ważniejszą rzecz, którą muszą naprawić, żeby być bardziej produktywnymi, a jest nią pozbycie się rozpraszaczy. Za każdym razem, gdy pracujesz, za każdym razem, gdy chcesz wykonywać czynności, które doprowadzą cię do swoich celów, użyj najlepszej aplikacji, jaka istnieje na Twoim telefonie. I pewnie niektórzy już ją znają, a niektórzy zastanawiają się, Tymek, jaką aplikację mi teraz podasz? Najlepsza aplikacja już jest na Twoim telefonie. Jest nią tryb samolotowy. Upewnij się, że po pierwsze, za każdym razem, kiedy nie musisz używać swojego telefonu, jest na nim włączony tryb samolotowy, a po drugie, że za każdym razem, kiedy chcesz pracować, kiedy chcesz poczytać, ponagrywać, może poedytować filmiki, spraw, aby Twój telefon był jak najdalej Ciebie. To urządzenie dosłownie zostało zaprojektowane po to, żeby nas rozproszyć. Dosłownie zostało zaprojektowane po to, żeby zabić nasz czas. I wiele osób cieszy się z tego, ponieważ mają dzięki temu co robić w wolnych częściach swojego dnia. Ale my wiemy, że potrzebujemy każdej minuty, że potrzebujemy każdej godziny, każdej sekundy naszego życia, żeby wyprzedzić tych wszystkich Jeremich. Oczywiście nie mówię Ci tutaj, żebyś pracował po 16 godzin na dobę, żebyś nie odpoczywał, ale mówię Ci, żebyś uważał na to malutkie urządzenie, bo może Cię ono niesamowicie wciągnąć. Dlatego właśnie stworzyłem program, w którym pomagam rzucić wszystkie nałogi, stać się bardziej produktywnym i po prostu zacząć cieszyć się życiem. Więc jeśli jesteś zainteresowany, żeby do niego dołączyć i na zawsze pozbyć się rozpraszaczy, to kliknij pierwszy link w opisie. Bo gdy już się ich pozbędziesz, to tak naprawdę potem możesz zadbać o swoją dietę, zadbać o swój testosteron i zoptymalizować wszystko w taki sposób, żeby budząc się rano mieć dużo więcej energii niż każdy Jeremi. Jeśli wyznaczysz sobie cele i będziesz już miał energię na to, żeby je realizować, to musisz skupić 100% uwagi właśnie na nich. Pomyśl sobie, co obecnie takiego robisz w Twoim życiu, a co nie przybliża Cię do osiągnięcia Twoich celów, co w żadnym stopniu nie sprawia, że poruszasz się szybciej na drodze do nich. Bo Twoja mama nadal pracuje i żeby nie było, moja też nadal pracuje. Ale Ty masz wyjebane. Ty nadal chodzisz na imprezy, Ty nadal grasz w gry, siedzisz po kilka godzin dziennie na social mediach, a ja ten cały czas poświęcam, żeby nie musiała tego robić. Pomyśl, co takiego w swoim życiu możesz poświęcić, żeby przyspieszyć proces osiągania swoich celów. Być może jest to gonienie za dziewczynami. Twoje SMV, czyli Sex Market Value, to w jaki sposób jesteś postrzegany na rynku damsko-męskim, być może jest jeszcze zbyt niskie. Więc jeśli wiesz o tym, że obecnie nie jesteś w stanie być atrakcyjnym dla dziewczyny swoich marzeń, to wywal się w dziewczyny. Powiedz sobie, że okej, teraz muszę skupić się na sobie, teraz muszę się skupić na swoich celach. Muszę je wyznaczyć, pozbyć się wszystkich rozpraszaczy i poświęcić tą część mojego życia chociaż na jakiś czas. Ja jakieś 3-4 miesiące temu, gdy nasz kanał miał jeszcze 1000 subskrypcji, uciąłem do minimum wszystko, co tylko mogłem w moim życiu. Ogarnąłem sobie nawet siłownię do garażu, żeby nie musieć poświęcać dodatkowej godziny na dojazd i powrót, żeby jeszcze bardziej móc pomóc ambitnym osobom stać się najlepszą wersją siebie. I to właśnie dlatego z 1000 nasz kanał urósł do ponad 9000 ambitnych chłopaków gotowych zmieniać świat. I ostatnim czwartym punktem, ale niezwykle kluczowym, będzie edukacja. I oczywiście nie chodzi mi tutaj o edukację szkolną, nie chodzi mi tutaj, że okej, teraz chłopaki, wyznaczyliśmy swoje cele, mamy już dużo energii, poświęciliśmy wszystko, co możemy, teraz zapierdalać do szkoły. Nie. Chodzi mi tutaj o to, żebyś zaczął uczyć się tego, co Cię interesuje. Żebyś te godziny, które być może obecnie spędzasz na Instagramie, TikToku, grając w gry, poświęcił na czytanie książek, poświęcił na słuchanie audiobooków. Bo ja osobiście do 18 roku życia przeczytałem może łącznie z 4 książki, a przez ostatni rok przeczytałem ich minimum 10, niektóre po kilka razy. I właśnie dlatego jestem w stanie teraz dawać Ci takie informacje, właśnie dlatego jestem w stanie tworzyć takie wartościowe filmy. 90% filmów o samorozwoju, które oglądasz, są oparte na wiedzy z książek. To niepowtarzalne źródło wiedzy. Jeśli chcesz osiągnąć swoje cele, to musisz wiedzieć, w jaki sposób możesz zrobić to szybciej. Musisz wiedzieć, w jaki sposób możesz zrobić to lepiej. Jeśli chcesz, żeby nadchodzący rok był najlepszy, nie tylko dla Ciebie, ale również dla innych, to kliknij teraz lajka i zostaw komentarz pod tym filmem, ponieważ zboostuje to go w algorytmach YouTube'a i bądź najlepszą wersją samego siebie.